Hej, Smoki Moki. Witajcie, jesteśmy właśnie w Polsce. Ja się czuję średnio, mam nadzieję, że nie mam oczu rozdwojonych, dlatego też patrzę jednym okiem. Idziemy właśnie wybierać buty dla Tomka. Tu jest Tomek. Tu są moje gremliny, jednego gremlina na pewno zostawiamy na placu zabaw. No i idziemy wybierać dla Tomka buty, musimy wyprać Tomka spodnie garniturowe, bo idziemy na wesele. Także pełen dzień wrażeń, a potem idziemy do znajomych. Także was pewnie weźmiemy ze sobą, jeżeli się zgodzą nagrywać. No, a tu idą moje małe gremliny, się trzymają za rękę. Idziemy Lenę zostawić na placu zabaw, także tam jest chyba plac zabaw. No więc jesteśmy już w domu. Powiem wam szczerze, że ja tak nieogarnięta to po prostu dawno nie byłam. Zostawiliśmy bluzę Leny w tym placu zabaw, w którym się bawiła. Pochwalę wam się, jaki krem kupiłam sobie, po prostu tak kulam się z tego. Więc mam krem Bielenda z ekstraktem ze śluzu ślimaka. Proszę bardzo. Ekstrakt ze śluzu ślimaka, podobno głęboko nawilżający do skóry bardzo suchej. Plus złoto 24-karatowe i jakiś olej z opuncji figowej. Więc jestem ciekawa, jak ten śluz ze ślimaka będzie <laughs> działał. Co, Lęciu? No to idź do taty, tata ci to otworzy.
No, mommy, the movie.
Ja nie wiem, czy ona to może.
No może, pewnie to jest dla nich. No. A teraz właśnie próbuję... Plus do tego pokupowaliśmy jakieś tam podstawowe produkty typu płyn do mycia ciała dla mnie, dla dziewczyn, znaczy dla Tomka, dla dziewczyn. No, a teraz biorę i eksperymentuję i używam kosmetyków mojej mamy. I właśnie próbuję, moja mama ma dużo, dużo ciemniejszą karnację niż ja mam. I właśnie próbuję poużywać jej kosmetyków i zobaczyć, na ile mi wyjdzie ten makijaż. Już teraz mam nałożony podkład i w ekranie widzę, że wygląda spoko. Teoretycznie to jest 3 w 1, to jest podkład, znaczy ten primer, czyli jak się mówi po polsku na primer, nie wiem. Jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. Plus podkład i Matko święta, słuchajcie, mam taką jakąś dziurę w mózgu.
Masz mózgu.
Ja mam mózg, tylko nie mam dziurę w mózgu. No, ale generalnie 3 w 1, że nie trzeba używać niczego innego, że rzeczywiście moja skóra jest taka fajna, delikatna. No, ktoś do mnie napisał.
Natomiast mówię, zobaczymy, na ile mi to wyjdzie, bo moja mama ma dużo, dużo ciemniejszą karnację niż ja mam. Także po prostu spróbuję teraz sobie z tych jej kosmetyków zrobić sobie taki codzienny, po prostu codzienny makijaż. No więc chyba powiem, że zrobiłam całkiem niezłą robotę. Jeszcze zaraz pójdziemy do okna, żeby zobaczyć efekt w świetle dziennym. Oczywiście ja wiem, że aparat troszkę przekłamuje kolory, ale wydaje mi się, że ten efekt, pomimo że podkład mojej mamy jest ciemniejszy, to że nawet jako tako wyszło. Co to używałam częściowo też moich kosmetyków, bo moja mama nie ma wszystkiego, co ja na przykład używam, nie ma na przykład rozświetlacza i tak dalej. Ale wydaje mi się, że efekt jest przyzwoity. Dobra, to jestem zadowolona w sumie z efektu końcowego. No, dzisiaj jeszcze jedziemy do znajomych. Może uda mi się z jedną znajomą zobaczyć, z jedną koleżanką. Także zobaczymy, zaraz do niej napiszę i się zapytam, czy możemy do niej wpaść na chwilę. Patrzcie, patrzcie na te zadowolone miny, że jestem w aparacie.
Wszyscy są tak mega szczęśliwi. Kamera to nic nie było.
Właśnie sobie przypomniałam, żeby nagrywać i już jest praktycznie koniec imprezy, zostało nam o tak tyle pizzy i jakieś, nie wiem, 10 minut. <laughs> Tak, że po prostu mam zapłon jak 150. I jak powiedziałam, że mam ich nagrać, to patrzcie na te miny. <laughs> Takie no, nie.
Ty musisz to robić.
No, ale impreza się chyba udała, co?
Nie.
Tylko krótko, za krótko, no ale i tak fajnie, bo bez dzieci byliśmy, także o tyle dobrze.
To lat, to lat, żyje, żyje nas. To lat, to lat, żyje, żyje nas. To lat, to lat,
Komu śpiewasz 100 lat?
to lat, to lat, żyje, żyje nas.
A komu śpiewasz 100 lat?
To lat, żyje, żyje nas.
No ale komu śpiewasz 100 lat?
Żyje, żyje nas.
<laughs> Nie ma to jak próbować się coś ala włamać do swojego byłego, starszego domu, ponieważ jestem w środku, natomiast nie możemy znaleźć kluczy, ponieważ najprawdopodobniej Lena mnie gdzieś wyniosła po prostu. No więc obecnie próbuję, o właśnie, próbuję wszystkie klucze, jakie są w domu, licząc, że któryś klucz po prostu będzie pasował i że któryś kluczem da się otworzyć i zamknąć drzwi. Ponieważ u rodziców są takie drzwi, że jak się je zamknie, to już się ich nie otworzy od zewnątrz, jeżeli się nie ma klucza. Że na dół jest kod i to jest ok, natomiast no nie mam klucza do drzwi. Także próbuję się właśnie znaleźć klucz do Drzwi tutaj, na dole. Dobra, szukam dalej. Dobra, akcja zakończyła się sukcesem. Woo! Więc udało mi się znaleźć pasujący klucz. A my dzisiaj idziemy na wesele do mojej znajomej. W sumie to był właśnie powód, dla którego w ogóle przyjechaliśmy do Polski w tym terminie, bo planowaliśmy przyjechać w innym terminie. Także ja za moment zbieram się do fryzjera. Pokażę Wam jeszcze widok z okna, znaczy z balkonu moich rodziców, bo jest naprawdę ładnie. Jest w ogóle dzisiaj mega, mega ciepło, także dzisiaj u znajomych dostaliśmy dla dziewczyn taki zestaw ciuszków. Także możemy dzisiaj, właśnie dzisiaj ubraliśmy w takie rzeczy. Potem Wam jeszcze pokażę, ale teraz Tomek poszedł z dziewczynami do swoich rodziców. Ja tu jeszcze powieszę, o właśnie, tu powieszę pranie i będę się zbierać do fryzjera, żeby mi zrobiła coś z włosami, bo one już zaczęły po prostu, znaczy pewnie mogłabym je doprowadzić jeszcze do ładu, no ale wiadomo, że już nie wyglądają tak ładnie, a chciałabym jednak na tym weselu wyglądać jak człowiek. Takie pląsy to u nas tylko. Lili, jakie pląsy robisz? No, Lili też tutaj robi pląsy, pląsy. Lena, uważaj tylko na Lilkę, tak? Tak, pląsy, pląsy, a tam leży duży pląs. Cześć, Smoki Moki, witajcie. I dzisiaj zapraszam Was, zebrałam Was ze sobą na farmę. Jesteśmy na obchodach Dnia Mamy i przy okazji na imieninach mojej mamy, także no takie powiedzmy multi świętowanie. I będziemy mieli tutaj, będzie grill. Tak jak widzicie, są owieczki, one się będą pewnie jeszcze gdzieś tam przejawiać w tle. Także będziemy mieli grilla, będziemy mieli jedzenie i generalnie no dzieciaki tutaj szaleją i bawią się. Lena nawet nie wiem, gdzie jest, pewnie z kimś poszła szukać króliki na spacer, bo tu można wyprowadzać króliki na spacer. Więc myślę, że po prostu zniknęła wyprowadzać królika na spacer. Także tak jak widzicie, no region rzeczywiście bardzo piękny. On jest dosyć daleko w sumie od nas, ale rzeczywiście jest bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Także potem Wam jeszcze pokażę, jak będziemy jeść, jak będziemy imprezować. A tymczasem uciekam szykować jedzenie, bo trzeba wszystko po prostu przygotować tutaj od zera, trzeba wszystko ładnie na stół poukładać, także no jest parę rąk do pomocy jest dużo, ale mimo wszystko trzeba to wszystko przygotować. Także uciekam. Lilek, co tam jest? Jest owieczka?
Aba.
Ba! Co tam jest, Lilka? Owieczki?
Aba.
<laughs> Czyli co, owieczki są fajne, ale z daleka, tak?
No jak robię owieczka? Lili?
Lili, jak robi owieczka? O, właśnie tak. Masz małego królika? Pokaż mi! O, jaki śliczny królik! O, zobacz! Co tam, Lena, jest?
Królik eating grass.
Królik jest trawkę?
Huh?
Lena dostała taki sprzęcior.
Is it that ground?
Musisz więcej mu nałożyć tej trawki, wiesz?
I coś się pobulsuje?
Tak.
Ma tata coś tam jeszcze do niesienia? Nie. Aha, dobra.
Co, jak wam się podoba to miejsce?
Fajne. Ładnie tu jest.
No, no, no.
Co no? No ale...
Put it back.
Nie, ale to możesz trzymać, tylko musisz uważać, żeby cię nie ugryzł.
Tylko pan mówił, żeby króliki potem wkładać przy samym można się przejażdżać to samo miejsce tam.
No.
Zobacz mi tam, zobacz, zobacz co ma Lena. Pokaż Lenciu. Lili, co tam jest.
Halo?
No więc nie ma tutaj rożna, więc chyba będziemy robić tak po Robinsonowemu Crusoe, jak pierwotni ludzie, bo nie ma rożna, więc to pierwotni ludzie, no co, no pierwotni ludzie sobie robili na patykach, no.
Jak coś, to nie... No przynieś kiełbasę, co nie Chyba jesteś pierwotna.
A ludzie cywilizowani mają rożna, więc my jesteśmy niecywilizowanymi, prawda?
Ty jesteś pierwotna.
Nawet tutaj mamy o takiego pierwotnego człowieka. <laughs> No i do tego mamy pierwotne owce. I dużo pierwotnych rzeczy generalnie. Cześć, co robicie?
Ja mam spać.
Ty śpisz? Ale na co ty robisz?
The water and
Ach, czyścisz stół, tak? A, tu został wtoczony pojazd. Au.
back in the bed.
Masz wrócić do łóżka i spać. A tutaj jest mały gluś. A my tam sobie obozujemy, biwakujemy, jemy. Mi się co prawda odezwała właśnie alergia i czuję oko i nos i to jest bardzo, bardzo złe, bo nawet nie mam żadnych tabletek, a ja jestem strasznym alergikiem właśnie na trawy i zapomniałam o tym, że tu będą trawy. I tym sposobem zaczynam cierpieć, więc mam nadzieję, że nie odezwie mi się to bardziej, bo jeżeli mi się odezwie bardziej, to chyba to was nie będę gadać, bo po prostu będę taki królik zapuchnięta i zasmarkana. Zresztą słyszycie. <laughs> A tutaj się odgrywa mecz o życie.
A tam Ania została zatrudniona do ciągnięcia <laughs> wozu. Także impreza się rozpełzła. Słyszycie, jak siąpam nosem. Tam jest owca. O! A, udało mi się gola złapać! Jak się pan czuje po przegranej stronie? <laughs> A my teraz gramy właśnie w dużą jengę.
Dobra, Lencia, teraz ja? Teraz Domi grasz?
Domi przyniosła ze swojego pojemnego auta.
Dobra, teraz Lencia. Nie, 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 bo teraz padnie. O, no. Teraz idź z drugiej strony.
O, o, delikatnie. <laughs>
Nie ma to jak delikatność dziecka. Nie chcę wyjść. Nie, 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 nie.
Ten będzie bam.
Dziękuję.
<laughs> Wracamy już do domu. Jakoś przeżyłam z moją alergią. Dziewczyny się wybiegały, wyszalały, wykarmiły króliki i owce i je napoiły. Teraz właśnie jedziemy, muszę patrzeć też trochę na mapę. Także jedziemy i powiem szczerze, że dla mnie jakby ja jestem przyzwyczajona już do widoków irlandzkich, więc dla nas widoki polskie, takie powiedzmy typowo polskie, łąki, pola, lasy, czy te gniazda bocianów, to po prostu jest w ogóle niesamowite, także ja wam w ogóle pokażę.
Łąki, pola, lasy.
Ja wiem, że dla osób mieszkających w Polsce to takie widoki to jest norma i taki widok to jest powiedzmy No standard, tak? No bo możecie to zobaczyć każdego dnia, ale dla mnie to jest w ogóle po prostu jakieś wow, nie? Także jedziemy i mówię, no po prostu niesamowite.
O.
Mówię, no tu jest pole, tak? Tu jest jakiś lasek, w ogóle jakieś drzewa, no mówię, bociany. Znaczy ja wiem, że my jedziemy w ogóle,
Spalone auto.
wioskami, jakby ja wiem, że my jedziemy wioskami, ale mimo wszystko, no po prostu to jest jakaś po prostu szaleństwo.
Cudze chwalimy, a swego nie znamy.
No, ale no, znaczy przypomina mi się moja praca jako listonosz, jak pracowałam właśnie jako listonosz i bo jeździłam po takich właśnie wioskach. To mi się przypomina, bo to były śmieszne czasy. Jeżdżenie do takich małych właśnie wioseczek. Także Wam jeszcze pokażę kilka widoczków i będziemy myśleć i kończyć dzisiejszy dzień. Zobaczymy, czy kończymy tego vloga, bo jeszcze nie wiem, na ile mi wyszedł ten vlog, bo nie wiem, czy zrobię jeden czy dwa z wyjazdu. Także jeszcze Wam pokazuję kilka widoków.
Mam leżący.
No to patrz na widoki.
Patrz. Patrz, mamy.
No patrz, tu są za oknem widoki. Jest pole i las, i drzewa.
Tak.
O, sarna, Jesus. Jesus.